Wrzucić gdzieś na internet.
Słuchaj, mam sprawę.
Ale jestem taki głupi, że nie otworzę. Słuchaj.
No.
Możesz wpaść do mnie?
Otwórz się, proszę.
Co?
Możesz wpaść do mnie?
Rudy, kurwa, nie napierdalaj w tę klawiaturę, tylko mów.
Tak.
Jebnę ci gonga w głowę.
Teraz.
Teraz?
No.
Rudy, kurwa!
Dobrze.
Słucham.
Nie napierdalaj w tę klawiaturę.
Się daj.
Ale, no przysięgam, nie mam kamery.
Zrobisz mi dobrze?
Tak, chciałbym.
Pokaż się, proszę.
Nagrywasz?
Błagam.
Mocno?
Tak.
No, daj się teraz pokazać.
Ale vacation.
Nagrywasz to?
Nie mam, no pokazałbym, nie mam kamery.
No, nagrywam.
A co byś mi robił?
Masz, widać, masz.
Szkoda, że ja niego nie mam.
Masz.
Co?
A co byś mi robił?
A słuchaj, kurna, bym cię tak obciągnął.
Tadzik?
Ale pokaż, no
No.
Ale co kurwa byś mi robił?
jakiego masz? No daj go teraz.
Co?
Ale co kurwa byś mi robił?
No.
No daj go. Proszę.
I swear.
Pierdolił?
Arek, daj go.
Nie.
Słyszysz?
A ty?
No daj go, proszę.
Co?
Słyszysz?
Halo?
Arek, daj go.
Ja bym cię mocno
Co?
pierdoliła.
Jak pierdoliła?
Normalnie.
Arek, daj go. Artek, daj go.
Kurwa, nie rozumiesz?
Ej, ej.
Słyszysz?
Kanapka.
Co?
Co to jest Power Gaming, bo zapomniałem. Wymuszenie.
Śpisz pięknie tak po kątach ciszy.
No, co?
Tadzik.
Co?
Wiesz, kim jestem?
No, jesteś?
Mamą kogo?
No.
Zamknij mordę.
Ale kim?
No.
Wiesz?
Halo?
Hej chłopak.
No.
Tomka zjebie, Tomka.
Co? Co?
Tomka zjebie, Tomka.
Tomka.
Artek.
Tomka kurwa.
Daj.
No, a chcesz go przelecieć?
No jestem, daj go.
Słuchaj, z kim rozmawiasz?
No to weź go.
No z tobą, z Artkiem. No, daj go.
Albo pokaż go tu.
Z nami tak? Śpisz. A ciebie mogę też?
Co?
Co? Pokaż tego Tomka tu.
Śpisz
Artek.
Kanapka.
z nami?
Co?
Które dobre?
Jak?
Pokaż Tomka tu.
Akai
Pokaż Tomka. Pokaż Tomka tu.
Z nami rozmawiasz?
Które jest dobre kanapka?
Poprawną akcją.
Co chcesz?
Śpisz pięknie, tak po kątach cisza gra, szkoda słów.
Halo?
Resztę dopowie księżyc.
Co?
Śpisz, staram się oddychać szeptem, pościel jeszcze pachnie ogniem naszych ciał.
Nie przeklinaj. Pokaż Tomka.
Artek?
Wiesz?
No.
No.
No on się proszę.
Frajer.
Zajebie ci.
Śpisz pięknie, tak po
Co?
Co?
Tadzik.
Pedofilu zajebany.
Śpisz
No.
No, pokaż.
pięknie, tak po kątach cisza gra, szkoda.
Co?
Pedofilu zajebany, rozumiesz?
O, halo?
Daj go.
Artek?
Słuchaj, lubisz obciągać?
No.
Hej.
Połącz się proszę.
Hej. Słuchaj, lubisz obciągać?
Daj go.
Nie.
Obciągniesz mnie?
No. Dawaj go.
Jak to nie?
Nie.
No.
No nie.
Tak?
No. Daj go.
Lubisz dzieci?
Co?
Daj ruchaj, nagrywam to.
Artek?
Słyszysz?
Lubisz dzieci?
Tak.
No daj go.
Tadzik zjebie, policja cię złapie. Mocno?
Co?
Tak.
Tadzik zjebie, policja cię złapie. Śpisz
Jaka?
Co?
Daj go, proszę.
Normalna. A lubisz je masturbować?
No. Czekaj, no. Daj go.
Tak. Lubię.
Ja pracuję w FBI. Śpisz pięknie, tak po...
Co?
Ja pracuję w FBI.
Pracujesz?
Ej. <laughs> Tiro, ja nie
O.
Śpi.
ogarniam.
No, czekam.
No, daj go.
Ty, kanapka.
O kurwa ha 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 a, i cię
Cicho,
Co?
znajdę.
cicho, cicho.
Kurde, czemu mi ten mail nie przychodzi?
Co?
Cicho.
Nie wiem.
Co?
O kurwa ha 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 a.
No daj go.
<laughs>
Co?
Cicho, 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 cicho.
No daj go.
Jajco kurwa.
Jak kurwa.
Śpisz pięknie tak po kątach cisza gra
No, daj go.
Po co to nagrałem?
szkoda słów. Resztę dopowie księżyc śpisz, staram się oddychać szeptem pościel jeszcze pachnie ogniem naszych ciał.
Co? No.
Rozumiesz?
Nie, nie rozumiem. Daj go.
Ile masz lat?
Co?
Ile masz lat?
30. A ty?
A twoje dzieci?
Co?
Ja mam 25.
No to pasuje, nie?
Tak.
Chcesz, czy nie? No.
Ile mają twoje dzieci?
Co?
Lat? Ile mają twoje dzieci lat? Powiesz? Ile mają twoje dzieci lat?
Ty, wyłączył się.